Widzowie, wstałem se rano, patrzę, a tu mi z nieba leci jakiś dirt, leci mi jakiś T N T, leci mi jakiś piasek duży, ja nie mogę, widzowie, witam was bardzo serdecznie, ja jestem oczywiście dziadzio Minecraft i to jest kolejny film na moim kanale. I słuchajcie, dzisiaj robimy coś mega niesamowitego, ponieważ, ponieważ, ponieważ dzisiaj z nieba lecą nam mega dobre itemy, zobaczcie sami, ile tego dookoła jest, ja sobie idę, a dookoła mnie leci pełno, pełno itemów, zobaczcie to, tu nawet mamy lunetę jakąś, o nawet sobie diamentowe buty założę. I słuchajcie, plan jest dzisiejszy taki, żeby zobaczyć, żeby mieć po prostu jak najlepsze itemy. Może pójdziemy do netheru i może uda nam się pokonać smoka, ale najważniejsze teraz przed wami, czyli musicie zostawić koniecznie łapeczkę w górę pod tym filmem, bo bardzo będzie mi miło i oglądać odcinek do końca, także lecimy sobie dalej. Kurczę belemole, zobaczcie, ile tutaj mi w ogóle spada z nieba tych itemów, ale to nie jest takie, to nie jest wcale takie proste, bo zobaczcie, że tych itemów jest tak dużo, że one mi się nie mieszczą w ekwipunku i ja będę musiał to jakoś logicznie, fajnie zrobić. Poza tym te itemy znikają po bardzo krótkim czasie, czyli naprawdę mam mało czasu, żeby je podnieść. Co to jest? Y, utopiec na przykład, a to jest na przykład kałamarnica złota. Co jest tej? Patrzcie to, normalnie utopiec na powierzchni, co jest, jakie to jest dobre. Słuchajcie, ja bym chciał zrobić sobie jakiś ekwipunek, ale z mega dobrymi rzeczami, a ja tych rzeczy tutaj potrzebuję jak najwięcej, ale całe szczęście mamy obok siebie wioskę, także będę mógł sobie oczywiście jakoś poradzić. Dobra, yy, zniż, wyrzucę wszystkie te rzeczy, bo one mi się kompletnie do niczego nie przydadzą. Ja nie wiem, po co mi w ogóle takie rzeczy w ogóle wypadły, to ja je wyrzucę, no bo one są mi zbędne, no i no nie przydadzą mi się do niczego, ale wezmę sobie na przykład to, bo będę chciał mieć jakieś takie jedzenie. O, mam jedzenie, super, jedzenie mi się przyda. Co to jest? Netherite'owy kilof, okej, do... Nie, o tym mówiłem, widzowie, to mi właśnie znikło. To mi właśnie znikło, a ja nie chciałem, żeby to mi znikało. No kurde, bele, no tak to się niestety tutaj wydarzyło. Ej, beacon! Dobra, ty bierzemy, bierzemy rzeczy i będziemy patrzyli, co nam się przyda, ale najpierw jeszcze pójdziemy sobie do wioski. O! Ajajajaj, o, mam kilof diamentowy, mam beacona i mam dobrze, na razie jest dobrze. Yy, o, będę musiał go pokonać, tylko wiecie co? Ja potrzebuję sobie jakieś łóżko znaleźć, żebym mógł sobie na przykład tu odrodzić. I patrzcie to, lecimy, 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 taki cwaniak jesteś, co? Ty, taki cwaniaczek z ciebie? Dawaj, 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 ty cwania... Nie, nie, mam jedno serce, mam jedno serce, uciekam, uciekam, uciekam. Dajcie mi złote jabłko, proszę. Dobra, on mnie już nie goni. Ale dajcie mi jakieś złote jabłko, bo ja mam jedno serce. Ja z jednym sercem to ja za wiele nie zrobię, no. Niedźwiedź polarny, o, niedźwiedź polarny, dobra, on jest fajny, on se może być tutaj, ale ja sobie zjem oczywiście troszeczkę, yy, troszeczkę mojego, yy, mojego arbuzika, bo arbuzik mi się tu przyda, żeby sobie zregenerować żyćko i będę potrzebował sobie ogarnąć jakieś rzeczy takie, wiecie, typu na przykład jakieś diamenty. Fajnie byłoby ogarnąć, jakby udało mi się właśnie zorganizować jakieś te diamenciory, tylko zobaczcie, że tutaj dookoła Żadnych diamenciorów nie widzę. Widzę, że tutaj mamy jakiegoś diamenciora. To ja może zrobię tak. Zrobię w ten sposób, żeby... O, wiem! No i teraz będą mi się diamenty zbierały, jeśli będą mi spadały z nieba. I to jest właśnie dobre, bo ja mogę teraz biegać po tych itemach i mua, i zbierać wszystko. Albo wiecie co? Ja będę to do hopperów wszystko stawiał i wtedy będę miał podgląd do wszystkich itemasów. O kurde, ale ja bym potrzebował dużo żelaza, żeby to zrobić, bo żelazo byłoby bardzo mi potrzebne do tego. Czy ja mam jakieś żelazo? Nie mam żadnego żelaza. O, mam kask taki, taki, o, netherite'owy, to mi się przyda. Ajajaj, ale to, by, to jest genialny pomysł. Ja wiem, widzowie, że wy byście też tak zrobili, bo wy jesteście w ogóle super, mega mądrzy, ale no, y, o, co, co, się, co się stało? Tu jest w ogóle tyle tych itemów dookoła, że ja się czasem gubię. Co tutaj mi się przyda, a co mi... Diamenty! Diamenty! Mam cię! Mam dziewięć diamentów, jak kozacko! Dobra, pyk, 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 mamy sakiewkę jakąś. Yy, to czy ta sakiewka mi się przyda? O, mam sak sakwa. Okej, czyli do tej sakwy mogę wrzucić jakieś itemasy. Dobra, wrzucę ci do, do sakwy, wrzucę to. A jak to ja mogę cię wrzucić? Tak? Czekaj. Yy, tak, nie. Yy, może tak? Może shiftem. A może tak? Jest tak! Dobra, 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 już wiem jak rzucać to. Już wiem jak wrzucać do tej sakiewki. O kurde, dobra. Mm. Oni! Co? Ty patrzcie, co się stało. Spadła mi z nieba woda i nagle, nagle się utopiłem w wodzie. No ja cię nie mogę, to było, to było... To było mega kozackie, ale dobra, lecimy sobie oczywiście dalej, bo musimy sobie zrobić jak najlepsze wiadomo itemy. Jak najlepsze wiadomo itemy, tylko gdzie tutaj ja znajdę jakieś fajne itemasy do, wo, tutaj do mnie? Bo tu widzę, że nic ciekawego nie dropi. To jest jakiś guzik, to jakiś coś. Ja chcę diamenty, a nie żadne takie te. Ym, tam, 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 dam, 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 dam. Czy tutaj jest coś ciekawego? Jest enderperła! Enderperła mi się przyda. U, lawa! Yy, jak to lawa? O! Nie! O! Lawa, daj mi lawę, o, mam lawę, mam lawę, super. Lawa mi się też bardzo przyda, bo mi się lawa przyda do zrobienia na przykład portalu do netheru. Yy, tu mam, okej, to mi się przyda, bo ja, no nie, no i znikło. Zniknęło mi nagle. Ojajajaj, dajcie mi jakąś zbrojkę albo diamenty najlepiej. Czemu tak mało diamentów mi dropi? Ja mam ile diamentów? Mam dziewięć diamentów, dziesięć diamentów mam, no to malutko. To malutko, diamenty w tym momencie troszeczkę mi się tak nie... No nie... Nie mam farta! Nie mam farta do diamentów. O, a to sobie wezmę. O, mam żelazny mieczyk. Mi żelazny mieczyk, mieczyk się przyda. E, czy tutaj coś jeszcze ciekawego będzie? Znajdźcie mi diamenty albo wnet... Albo coś lepszego niż diamenty. Na przykład, na przykład, yy, na przykład netherite. O, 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 o! A nie. To nie netherite był. No dobra, to się zbejtowałem trochę. Dobra, widzowie, tutaj we wodzie widzę, że pływają y, sporo itemów, ale tam jest hełm netherite'owy, y, spodenki mam jakieś, to sobie może wezmę spodeneczki. Y, o, daj mi spodnie. Nie chcę. Daj mi spodnie. O, spodnie se wezmę.
Co to za fajny blok, ale fajny. Yy, spodnie sobie wezmę, oczywiście mi się to przyda. Yy, o, nie, to mam, mam, mam już to, mam już to. Dobra, wiecie co? To plan jest taki. Plan jest... O, złote jabłko! Złote jabłko! Yy... Daj mi, o dobra, mam złote jabłko, złote jabłko mi się przyda i lecimy teraz szybko, bo ja potrzebuję, ja potrzebuję lawy, a lawa była w tamtym czymś, to ja wiecie co, ja muszę spaść se na dół, tylko gdzie tutaj było to, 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 diamentowe spodnie, dajcie mi je! Jest, mam, mam diamentowe spodnie, czyli nie będę musiał robić takiego. Tam jest netherite'owy kilof. Yy, netherite'owy kilof mam. Super, dobra, czyli będę już kopał dużo szybciej niż, niż, niż normalnie bym kopał. No i to mi się podoba, to mi się podoba, wiecie co? Ja jeszcze szybko tylko bym poszedł się kimnąć. Tylko wiecie co, bo tutaj, bo ja mam dosyć te itemy, te moje. Te moje itemy są takie, no takie wiecie, no. Takie średnie w sumie. Yy, czy ja tutaj znajdę coś ciekawego jeszcze? Halo, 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 no dobra. To ja idę spać. Panie wieśniaku, proszę mi stąd wypylać. Yy, proszę, okej, ja tu śpię, ja tu śpię. No idź se, wypadł z łóżka. No co, budzę cię, na ziemię. Wieśniaku, bo ja cię tutaj normalnie zepchnę zaraz stąd. No dawaj, o, o, ja se śpię. O, ja se śpię i teraz normalnie jesteśmy kozakami totalnymi. O, super. O, sorry, że musiałem cię wywalić z łóżka, ale takie są po prostu procedury. Dobra, wiecie co, ja nie mam żadnego jedzenia, a to jest okropne. To jest okropne, bo o, jest tutaj. Eee, o, mam. A to jest surowy dorsz, to jest surowego dorsza, to co ja zjem sobie, ja jest nadal będę głodny. Złote jabłko, złote jabłko, mam złote jabłko, wezmę, czy lawa mi się przyda, a oczywiście zniknęła. Totem! Totem! Dobra, teraz jest dużo, dużo lepiej z tymi itemami, coraz, coraz to lepsze rzeczy mi dropią, ale to nie jest najważniejsze. Ja potrzebuję to. Potrzebuję to, bo ja potrzebuję, żeby mi tutaj zrobić sobie chlebca, yy, znaczy chleba, chleba, czemu ja mówię chlebca? Chleba oczywiście muszę sobie zrobić, bo ja jestem głodny, a ja potrzebuję jeść, bo ja muszę mieć siłę i muszę być dobry. O, mam diamentowe, super, yy, to mi się przyda, ustawię sobie punkt odradzania, to co jest jakieś dziwne koło, tam jest jakieś dziwne coś, tutaj nic ciekawego nie ma, nie ma, nie ma, nie ma nigdzie diamentów. Jakiś dziwny kijak, co to jest za kijak, to jest debug stick? Patyk debugujący, a to debug sticka nie potrzebuję. Eee... No dobra, idę w takim razie. Diamenty, to mi się przyda. A dobra, nie, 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 na razie zostawię sobie tak, zrobię sobie z tych diamentów coś, tylko dajcie mi crafting tableta. Yy, no nie mam crafting, o jest, zrobię, z drewna zrobię. Zrobię sobie z drewna od razu craftinga tableta, żeby sobie zrobić od razu tutaj chleba. O, i mamy chleba i pyk, pyk, piccolo, piccolo i chleb będzie teraz zjedzony. O, zjem sobie chleba. O, raz, dwa i trzy. I lecimy, lecimy, lecimy do Netheru, widzowie! Lecimy do Netheru, mamy już, zrobiłem portal, żeby tutaj was normalnie nie męczyć i lecimy sobie do Netheru!
Bęc. Co? Ładowanie świata. Dobra, gdzieś ja jestem, gdzieś jestem, ale nie wiem gdzie, ja chyba spadam. O, dobra, bo się zlagowałem. O, jestem, dobra, dobra, bo mi się świat nie załadował. Ale ja już tutaj normalnie w neterze jestem. Czy tutaj też spadają itemy? W neterze nie spadają itemy. Patrzcie to. Patrzcie to, a poczekajcie, ja mam, ja, poczekajcie chwilę. Jestem, jestem i zobaczcie to, że z nieba znowu spadają nam wszystkie itemy. I to jest normalnie diamencik, daj mi diamencika. No i mam diamencika i superancko, ale wiecie co, ja może uzbiorę to złoto, bo wtedy będą mnie lubiły pigliny. Pigliny mnie będą lubiły, a ja potrzebuję złota. Czy ja mam jakieś złoto? Nie mam złota. Diamenty! A nie, to nie diament, to czemu mnie oszukało to? Dobra, dajcie mi proszę troszeczkę złota, bo ja potrzebuję złota, żeby się powymieniać z tymi tutaj bandziorami piglinami. No, zobaczymy tutaj bandziory pigliny. Bandziory mi tutaj zaraz dadzą, nie? Poczekajcie tylko, gdzie tutaj mamy złoto? Dajcie mi proszę troszeczkę złota! Z nieba już spadają itemy, to niech chociaż złoto mi się tutaj jakieś spadnie i pojawi. Byłoby mi bardzo milutko w takim wypadku. Dobra, wyrzucę też mały zarodek ametystu, to wygląda ładnie. Ale tego... Wow, ładnie to wygląda, fajnie. Nie, diament wróciłem! Dobra, wyrzuciłem diament, ale to mi się nie przyda. Diamenty mi się nie przyda. Diament! Dobra, i mam, zobaczcie, już mam dziewięć diamentów i... Jak to zrobić? O, tak to zrobię. O, już mam dużo diamentów mam. Mam już dużo diamentów, ale diamenty się przydają. To jest super opcja. Ile mam w ogóle jeszcze miejsca? Dużo mam miejsca, dwanaście to, to, to dużo jest. Yy... Tam są jakieś budki, tu jest złoto, wiecie co? To ja wykopię troszeczkę tego złota. Tylko czy oni się za sztabki wymieniają, czy za, za te ząbeczki też się oni wymieniają? Bo ja nie wiem, ale chyba tylko za sztabeczki. Oj, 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 no to wtedy to nie fajnie. Wtedy to ja muszę zrobić craftinga tableta, ale nie mam drewna. Yy, a co to? Yy, to są... Dobra, jednak mam drewno, nieważne, ja się nie znam na nowym Minecrafcie. Ja się nie znam na nowym Minecrafcie, yy, ale no trudno. Yy, trudno, no ja się nie znam na nowym Minecrafcie. Tylko tyle wam widzowie powiem, ale zaraz, zaraz polecimy. Tam są pigliny! Cześć piglin! Daj mi proszę cię tutaj coś fajnego, daj mi proszę coś fajnego, no takie wiesz, fajne, na przykład yy, enderperełki. Yy, złota strzała? Gravel? O, wybiję was! Nie róbcie! Nie, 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 żartowałem, żartowałem! Co wy takie jesteście? Yy, no, nie chcieliście mi dać enderpereł, to ja wam nie dam tutaj normalnie niczego. No, takie jesteście tutaj pigliny niedobre. No dobra, w każdym razie będziemy musieli sobie na pewno jakoś tu poradzić. Yy... Tu nic nie ma, tu nic nie ma, dobra, dobra, także musimy polecieć. Może udałoby mi się znaleźć jakiś bastion na przykład. To by było fajnie, jakbyśmy znaleźli fortecę albo bastion, no tak, to by było mega fajne. Dobra, wiecie co, ja polecę. O nie, tu są te powolne, te powolne, oła, czekajcie, rzucam perłę daleko. Nie, o, dobra, dobra, dobra. Nie, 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 mam dwa serca, mam dwa serca, tylko żeby mi nikt nie zastrzelił. O, o nie, tam jest ten szkieletor. Yy, panie szkieletorze, zostawię, okej. Dobra, całe szczęście mi szkieletor nic nie zrobił. Nie jest mi w ogóle straszny szkieletor. A ja muszę teraz rzucić taką...
Ale komender perłę! Gdzie ja padnę, gdzie ja padnę? Okej, dobra, to może być fajne miejsce. To może być fajne miejsce i jestem w ogóle w jakimś dziwnym miejscu. Zobaczcie, że tutaj są jakieś takie dziwne te kamienie. Czy to jest może bastion? Halo, czy to jest pan bastion? To nie jest chyba bastion. Nie? No nie, to nie jest bastion, to na pewno nie jest bastion. No dobra, czy, a czy gdzieś tutaj znajdziemy jakiegoś bastiona? Bo ja bym się tak bardzo chciał taki bastion netherowy znaleźć. Jak tu skoczyć? O, dobra, skoczyłem. E, dobra, e, co my to... Ty, nie! Okej. Przepraszam, że krzyknąłem, ale to było bardzo dla mnie stresujące i teraz muszę się podsadzać jakimiś losowymi tutaj rzeczami, ale spokojnie, ja mam dużo bloków. Yy, no dobra, jednak mi chyba nie starczy. Wiecie, co ja wam powiem? Powiem wam tak. Życie jest ciężkie, kiedy musisz się podsadzać bikonami, ale no czasem po prostu tak bywa, że takie po prostu rzeczy musisz tutaj, yy, musisz tutaj robić. Co się na mnie patrzysz? Co się stało z nim? On tu był i nagle go nie było. To jest dosyć dziwne. On tutaj pewnie coś knuje. On tu knuje, on tutaj był, był, był gdzieś, dobra. Skoczę se tu. Nie! Uuu, dobra, ja tutaj na krawędzi stąpam, mam mało życia! O, dobra, czy tutaj on spadnie? Myślałem, że on tu spadł, ale go tutaj najwidoczniej nie ma. Ale dobra, ja sobie to tak chodzę po krawędzi, żeby tu tylko nie spaść. Nie! Dobra, spokojnie, dziadzio, jesteś kozakiem totalnym. Okej, dobrze, jest dobrze. Ty coś tutaj... Tam coś jest, dobra, ej, to wygląda, jakby miało być bastionem nawet. Yy, mam jakieś jedzenie, mam chleba, no to zjem se chleba, to se życie zregeneruję. A nawet zupę grzybową. O, zupa grzybowa jest bardzo pożywna w Minecrafcie. Okej, dobra, ale z... nie, o, prawie bym spadł. Ja, ja nie steję, ja tutaj nie spadam, ja jestem dobry. Dobra, przeszedłem przez, przez ten brzydki biom, który mi się w ogóle nie podobał. Był bardzo brzydki i nie pod... no w ogóle był bardzo niefajny. Tam widzę, że są ender, te, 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 te jakieś te, ym, jak one się nazywają? No, yy... Ty jedzie se na mareczku jakimś, ale fajnie. Yy, dobra, wiecie co, bo tutaj problem jest taki, że ja troszeczkę ugrzązłem, ale, ale no, dobra, wiecie co, ja mam plan taki, że może my się, widzowie, przeniesiemy do, do Smoka Endu, bo zanim ja cokolwiek tutaj zrobię, to wam minie rok, a wy chcecie pewnie zobaczyć, czy uda mi się pokonać Smoka i ja w sumie też chcę to zobaczyć. Także widzowie, widzimy się za parę sekundek. Dobra widzowie, jesteśmy, jesteśmy, normalnie powalczymy teraz ze Smokiem Endu, ale widzę, że mi itemy spadają dookoła mnie, czyli prawdopodobnie uda mi się coś jeszcze też fajnego yy, zdobyć może, jak mi się uda. Zobaczcie, ja tutaj może mam jakieś itemy, mam, wiecie co, to ja może wezmę sobie może diamentową od razu zbrojkę, bo to mi się bardziej przyda. I dobra, wiecie co, ja mam łuk i z tego łuku bym bardzo chciał do niego zacząć strzelać, bo ten... Stoisz mi nad głową, Endstone, nie głupi, i nie mogę przez ciebie stąd wyjść. Dobra, ale sobie już poradziłem, ja sobie już poradziłem. I dobra, gdzie tutaj? Co jest, ile itemów? O, ja nie mogę! Nie ma szans, że ja mu podołam, bo ja nie jestem aż taki dobry w Minecrafta. Ja nie, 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 ja nie jestem aż taki dobry w Minecrafta.
Ale jakby udało mi się zniszczyć parę tych, to by było bardzo fajnie. Ale jak, jak ja nie chcę tych strzał, bo to są strzały widmo, a ja nie chcę strzału widmo. A czy mogę ciebie trafić strzału widmo? Ja nie mogę. Ajajaj, no dobra, dajcie mi coś teraz, jak to, jak to mam go pokonać? Jak cię mam pokonać, głupi ty? No nie, no to nie jest takie wcale łatwe. Ja myślałem, że to będzie dużo takie łatwiejsze. Dobra, wiecie co? Ja muszę zobaczyć w ogóle, jak się pokonuje smoka w Minecrafcie, bo ja nie jestem za dobry w te smoki. Ale muszę tak, wycelować pewnie tam, żeby trafić, żeby zniszczyć mu jego żyćko, tak? O, jest, zniszczyłem! Dobra, teraz kolejne trzeba trafić, żeby zniszczyć mu jego żyćko. Chyba zniszczyłem. Teraz tamto trzeba trafić, żeby zniszczyć mu jego żyćko, ale chyba nie trafiłem. A teraz? Teraz trafiłem. A tamte? Yy. A tamte? A tamte! No strzel się, no! Ała! Nie, nie, woda! O, ale wiadro zrobiłem! Ja normalnie jestem pro player w Minecrafcie. Yy, wy wiecie w ogóle, ja to jestem dobry gracz Minecrafta. Nie ma co się oszukiwać w ogóle. Wiecie jak jest. I no i nie ma co kłamać, co nie? Dobra, wiecie co to, bo ja troszeczkę nie umiem oszacować. Ale mi spadło rzeczy nagle. O, strzała, mi się przyda taka strzała. Nie wiem, co to za strzała jest i nie wiem, co ona będzie robiła, ale na pewno strzała mi się jakaś przyda. Dobra. Yy, dookoła mnie ciągle ktoś mi tu lata. A ja nie lubię, jak ktoś mi ciągle lata dookoła. I przez to się troszkę boję, że nie dam rady tego zrobić na przykład. No, tak blisko było! No, dobra, o, teraz mi się... Nie! On zia, zia, zianął, zia, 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 zianął on na mnie ogniem. On zianął na mnie ogniem normalnie. Ja poczułem jego oddech na plecach, jak oddycha i normalnie mówi: dziadzio, z tobą jest koniec, nie, zostaw mnie! Panie Ender, Endermanie, ja tutaj z panem nie, do pana nic nie mam problemu. Ja tylko chciałbym troszeczkę jakby pokonać tego. Co? Nie, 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 zginąłem. Yy, ale to dobra, miałem totem nieśmiertelności, także, także to, to w ogóle się nie liczy. Co? Bije mnie Enderman! Woda, woda, szybko, szybko i co zrobisz? Co zrobisz, cwaniaku? Nic nie zrobisz, bo do wody nie podejdziesz. Taki z ciebie cwaniak, taki z ciebie cwaniak, no. I co, cwaniaczku? Chodźcie tutaj do mnie wszystkie cwaniaki. U, nie, nie, nie! O, cześć, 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 cześć. Tam masz tego żyćko, tak? No bo to ja podlecę do tego twojego żyćka. Polecę do tego twojego żyćka, żeby ci... Ja, ale zniszczyłem! No czy mnie możesz zostawić w spokoju? No ja cię nie mogę. Masz wodę? To masz wodę! No, się baliście wody, to się bójcie! Wy, ok... Ty, ale wy okrążacie tą wodę! No, tacy jesteście. No... Z wami się nie da dogadać, kompletnie. Taki jesteście cwaniaki, a normalnie to jakbyśmy byli jeden na jeden, to bo tylko w grupie jesteście taki cwani. No, panie Endermanie, bo ja zaraz ciebie... Zaraz cię tra... Ja zaraz cię trzepnę, zaraz cię trzepnę. Zaraz cię trzepnę, mam pół serca.
Bo cię trzepnę zaraz. Zgiń! Przepadnij! O, przepadnąłeś. Przepadnij! Oj, przepadnąłeś, no i super, no i sobie poradziliśmy z nimi teraz. O nie, bo on mnie zaraz może zaatakować. Yy, gdzie ty, ty masz te, te, te żyćko? Gdzie masz żyćko? Ender Dragonie, pokaż mi, gdzie masz żyćko. Yy, gdzie się leczysz jeszcze? Bo ja nie wiem, gdzie ty, ja ci jeszcze tego nie zniszczyłem. Pokaż mi, szybko, no raz, dwa, trzy, pokaż mi. Tam czy tu? Tam, dobra, okej, dzięki, dzięki. Wiedziałem, że na ciebie mogę liczyć. Ty to jesteś kozakiem, nie? Dobra, ale jak to tylko zrobić, żeby to było dobrze? Bo ja nie wiem, jak to tam trafić, bo dobra, ja się podsadzę do góry. Ja się podsadzę do góry, bo ja muszę widzieć, bo jak ja nie widzę, to ja nic ci powiem, że ja ci nic nie zrobię. Okej, dobra, o! I teraz widzę. I teraz widzę! I teraz widzę, no dawaj, strzelcie! A może tak? He! He! I co wybuchło? Dałem radę? Ty patrzcie to! A jak go trafię? A, no dobra, ja go nie trafiłem, dwadzieścia siedem strzał mam! Panie smoku, nie, no smoku, my to tak nie robicie. Nie, no co ja zrobiłem? Nie! Dobra widzowie, to jest koniec dzisiaj. Nie, ja, nie, ja w ogóle... Nie, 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 dobra widzowie. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, ja byłem oczywiście dziadzio Minecraft, jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie mi suba i łapeczkę w górę. Nara!